Żebyśmy się spotykali przy pierwszym wydaniu Podróżownika. Pewnie chciałoby się, żeby Świętokrzyski był pierwszy, ale jedenasty to też dwie jedynki, więc myślę, że będzie to najlepszy podróżownik i będzie chętnie wykorzystywany przez dzieci, rodziców, którzy przyjadą do regionu świętokrzyskiego. Jak pierwszy raz spotkaliśmy się, a wielokrotnie te spotkania między nami się odbywały, to, to pomyśleliśmy, że to jest to, co, co nam było potrzebne. Tak? Po pierwsze pomysł świętokrzyski, wyprodukowany w Świętokrzyskim i też jakby uzupełnienie elementów, które przez lata tworzyliśmy. Tworzymy parki tematyczne, atrakcje dla dzieci, w tym się na pewno jako region specjalizujemy. Natomiast to jest rozwinięcie też naszych działań promujących region świętokrzyski. Kilka lat temu powstała, powstało Świętokrzyskie na rzecz edukacji, taki, taki przewodnik, który zawierał konspekty lekcji. To pobudziło ruch turystyczny do regionu świętokrzyskiego, białe, zielone szkoły, ale myślę, że najważniejszą rzeczą w, w tym wydawnictwie jest przede wszystkim interakcja. Dzisiaj młodzież i dzieci szczególnie w tym zalewie elektroniki, która się pojawia wszędzie, też potrzebują pewnej, pewnego elementu, który będzie je zachęcał do przyjazdu do regionu. Te pamiątki, my kilka lat temu, od kilku lat tworzymy paszport świętokrzyski. On będzie na pewno kontynuowany, ale myślę, że takiego paszportu jeszcze dzieci nie miały, bo tam zbierały tylko pieczątki, a tutaj mogą też zbierać skarby znalezione na ziemi świętokrzyskiej. Jutro będziemy testować ten przewodnik w Pacanowie podczas Europejskiego, w Europejskim Centrum Bajki podczas Mikołajków. Natomiast mogę Państwu też zaproponować albo, albo powiedzieć, że pierwsze dziesięć grup, które w przyszłym roku przyjadą tutaj na zielone lub białe szkoły, w pełni każde dziecko taki przewodnik otrzyma. Także zachęcam, a wspólnie z, z firmą M A C będziemy też przewodnik reklamować poza regionem. pięćdziesiąt tysięcy ulotek, które trafi do ościennych województw, na pewno spowoduje, że, ten, że szybko tego przewodnika z magazynu się pozbędziemy. W dobrym, w dobre ręce on trafi na pewno i, i turyści przyjadą do regionu świętokrzyskiego.
Tego życzymy. Mamy nadzieję mieć też wpływ na to, aby właśnie w taki oryginalny sposób promować region świętokrzyski. My też również jako wydawnictwo Mac Edukacja będziemy tym Prometeuszem regionu, bo działamy też w całej Polsce. Szanowni Państwo, dziękuję bardzo, Panie Dyrektorze, i trzymam kciuki za powodzenie. Chciałem poprosić teraz o parę słów autorów, podróżowników, panią Annę, pana Krzysztofa. Dodam tylko tym z Państwa, którzy nie wiedzą, autorzy to również dziennikarze, blogerzy i szczęśliwi rodzice dwójki pociech, Stasia.
Z tym szczęśliwi to nie przesadzajmy, To różnie to bywa.
Szczęśliwie. To, to było prowokacyjne, wiem o czym mówię. Wiem o czym mówię, to wiem, że to zależy od pory dnia i nocy. Natomiast yy, Państwo mnie fascynują. Obserwuję nie tylko na Facebooku, ale jeśli Państwo w wolnej chwili, nie wiem, jutro, pojutrze w wolnej chwili w internecie, na Facebooku czy na blogach, które Państwo prowadzą, prześledzą, gdzie Państwo Kobusowie przebywają, to trzymam kciuki, jeśli Państwo nadążą za, za, gdyby za tempem życia, bo chyba są Państwo, jeśli, no, jeśli to nie są jakieś tam tajemnice, są Państwo zameldowani w Warszawie, tak? W każdym razie w centralnej Polsce, natomiast tak naprawdę na Okęciu, właśnie miałem powiedzieć, są Państwo obywatelami świata, tak.
Mówimy, mówimy na Okęciu to, albo we Włoch, we Włochach, przepraszam, we Włochach. To lepiej brzmi. Dzień dobry, witam Państwa. Znaczy, Facebook nie, polecamy portal Małego Podróżnika, tam naprawdę też widać Świętokrzyskie przede wszystkim. Ostatnio lataliśmy nad Świętokrzyskim, ostatnio lataliśmy nad Ponidziem i jest piękny blog ze Świętokrzyskiego, więc jeżeli chcą Państwo nas, nas sprawdzić, czy jesteśmy naprawdę wiarygodni, to zapraszam na portal Małego Podróżnika, Świętokrzyskie jest.
Ja dodam, że pana Krzysztofa z regionem łączy nie tylko spojrzenie z góry, ale również y, powiązania rodzinne i pan Krzysztof jest przewodnikiem y, świętokrzyskim.
Więc możemy zacząć od tego, że najpierw strasznie się ucieszył, jak spotkał mnie, bo ja nigdy wcześniej nie byłam na dłużej w regionie świętokrzyskim, w związku z czym mógł mnie przeczołgać przez wszystkie po prostu miejsca i obiekty z dokładnym wykładem. Potem bardzo się ucieszył, jak się dzieci pojawiły, bo to był kolejny pretekst, kolejnych turystów trzeba było na szlak poprowadzić. No a teraz był pretekst po raz kolejny, kolejny, żeby powrócić w region, żeby przygotować właśnie tą publikację. Podróżowniki a odróżnia od innych książek to, że to są faktycznie publikacje, które tworzą e, ich czytelnicy. Nie ma dwóch takich samych książek, bo w momencie, kiedy one trafią do jakiejś rodziny, e, to każda rodzina tworzy własną historię. Wypełnia go swoimi wspomnieniami, swoimi pamiątkami. E, Tu mamy akurat Chorwację i Pomorze, które mieliśmy okazję już wypełnić treścią. I przyznaję, że tworzenie tych książek było zawsze fantastyczną przygodą, bo zawsze sobie po prostu myślałam o tych dzieciach, o tych rodzinach, które potem będą dalej te książki twórczo rozwijać. I nie ukrywam, że pomysł wydania Świętokrzyskiego chodził za nami właściwie od samego początku. Były takie pomysły, ale może to lepiej, że właśnie dwie jedynki nam się trafiły, bo jesteśmy już teraz absolutnie pewni, wiemy co, jak tutaj zrobić, żeby to była jak, naprawdę jak najlepsza książka. Myślę, że nie ma co przedłużać po prostu. Jeżeli ktoś będzie miał jakieś pytania, chętnie na nie odpowiemy. Zachęcamy, przeczytajcie. Weźcie jakieś dzieci. My w ogóle mm, mamy takie pokazy o podróżowaniu z dziećmi, po którym to pokazie ludzie podchodzą do nas i mówią, że co prawda nie mają dzieci, ale chyba sobie pożyczą, żeby zobaczyć, jak to jest, bo to jest świetna przygoda. To naprawdę bywa świetna przygoda. A myślę, że te książki, ten podróżownik po regionie świętokrzyskim pozwoli dzieciakom odkryć zupełnie, zupełnie nową jakość bycia tutaj i zbierania pamiątek, bo to też o to chodzi.
Tak, nawet Martyna Wojciechowska powiedziała, że jakby miała możliwość wyboru, to poprosiłaby, żebyśmy ją adoptowali. Ja może powiem tylko w skrócie, co zawiera taki podróżownik. No oczywiście sama ta treść turystyczna, która też daje dużo, dużo, dużo wiedzy, ale są pocztówki albo karty memo, czyli mamy jak gdyby albo możliwość pogrania, albo wysłania gotowej pocztówki, którą oczywiście uzupełniamy.
Pocztówkę, którą można wysłać.
Wow.
Tu jest. Ja pokażę Krzysztofie mapę, dobrze?
Dobrze. Eee, o, wysypałem.
Na tamten jest pewnie o wiele trudniej.
Ale widać, ile skarbów mamy. Eee, w każdym podróżowniku jest gra eee, planszowa i to taka, żeby faktycznie można było trochę w nią pograć, a nie tylko e, po pół godzinie już właściwie o niej zapomnieć. Uwaga, są rzeczy, które nie, Aniu, tam na końcu.
Ale mapa.
E, mapa oczywiście jest zawsze, ale to wiesz, to jest też turystyczna. Są naklejki, proszę Państwa. Bez naklejek dla dzieci to nie jest wydawnictwo w tej chwili. Oczywiście te naklejki znowu ubarwiają. Są krzyżówki, są
Gramy.
tangramy, są różnego rodzaju rzeczy jak gdyby do uzupełnienia. Czyli, czyli mamy, mamy na przykład coś w połowie pokolorowane, drugą część musi pokolorować dziecko, ewentualnie całe kolorowanki. Coś jeszcze, Aniu?
Jak, pań, jak, jak Państwo myślą, co dziecko, co dziecko wybierze, będąc na szlaku bądź jadąc samochodem, tablet czy taki podróżownik?
Zapomniałem o czymś?
No zgaduję, że bardziej w, jak gdyby włączy go historia tej książki, możliwość rysowania czy też obrabiania nalepek.
Znaczy ja myślę, że przede wszystkim to jest taka książka, która naprawdę towarzyszy w podróży. Te wszystkie rzeczy, które czasami jak się jest z dziećmi się zbiera, typu właśnie bilety, foldery, ulotki. Potem nie ma co z tym zrobić, potem to wcześniej czy później ląduje w koszu. A teraz znajduje miejsce w tej książce. I uwierzcie mi, po latach właśnie wraca się do takich książek, wraca się do tych wspomnień i buduje się właśnie tą osobistą relację z tą podróżą, z tym miejscem, z tą naszą rodzinną historią. I to o to tak naprawdę chodzi, żeby tych wspomnień w formie materialnej, namacalnej zebrać jak najwięcej, bo to, że wrzuciliśmy ileś tam zdjęć na Facebooka czy inne portale społecznościowe, to są po prostu jętki jednodniówki, jak ja to mówię, tak?
Znaczy to, to, to może być ulotne, prawda?
To jest bardzo ulotne.
Natomiast książkę możemy też pokazać z kolei naszym dzieciom za jakiś czas. Jedno pytanie, może żartobliwe, ale życiowe. Jeśli jest dwójka dzieci i jedziemy z dwójką, to musimy mieć dwa podróżowniki.
Dwa podróżowniki. To wszystko zależy od stylu, którą, który przyjmiemy.
Żeby nie było kłótni.
My wypełniamy podróżownik wspólnie, to jest jeden na całą wyprawę, na całą rodzinę, ale znam takie rodziny, gdzie są dwie artystyczne dusze wśród dzieci i tam po prostu każde dziecko wypełnia po swojemu, bo ma własną wizję. Nasi chłopcy generalnie twierdzą, że oni od wypełniania różnych kart to mają takie karty pracy, które przygotowują podręczniki. I oni owszem chętnie, ale na zasadzie wspólne, bo wtedy jest wspólny podział pracy. A, ale jak mówię, to wszystko, wszystko zależy od dzieci. I to jest też fajne, że w jednej rodzinie dwójka dzieci stworzy być może dwie zupełnie różne książki.
Jeśli by, moglibyśmy wskazać jakiś zakres wiekowy, Jesteśmy w stanie i to może być jakiś sześcioletni.
E, Ja słyszałam, że już rodzice nawet z cztero-pięciolatkami jeżdżą z tymi naszymi książkami, bo zbierają w tym momencie, wspólnie wypełniają, to jest jakby inna historia. E, najstarsze słyszałam o dziesięcio-dwunastolatkach, które też po prostu, one oczywiście no, już nie bardzo się bawią w rozwiązywanie tych zadań, które są trochę dla młodszej grupy wiekowej, ale na przykład w miejscu jakiegoś zadania, które dla nich jest proste, wklejają sobie własną kartkę. Właśnie spróbuj nie wysypując znaleźć niedoklejane kartki.
Nie da, nie da się, za dużo skarbów.
E, I po prostu tworzą zupełnie własną książkę, tak? Na przykład tworzą własną grę, własne zadanie.
Na przykład film.
A też fajnym pomysłem jest to, że można doklejać kartki. Jeżeli uznamy, że nam czegoś brakuje, albo jesteśmy w miejscu, które jakimś cudem nie zostało opisane, albo zostało niewystarczająco według nas, e, odwiedzających przedstawione, to zawsze możemy w tym momencie po prostu jeszcze sobie, o, na przykład, e, dokleić, e, taką kartkę. Nie, to właściwie nie...
Za dużo skarbów.
No tak, bo my tego nazbieraliśmy. O, ale tu nam na przykład przy historii brakowało, to jeszcze po prostu sobie dodatkową stronę dokleiliśmy.
Czy to jako wydawnictwo jesteśmy dumni najbardziej, to właśnie z tego edukacyjnego charakteru książki, przewodnika, który pozwala dziecku w inny sposób podejść do poznawania świata, nie tylko tutaj regionu świętokrzyskiego, ale tak jak mówię, tych tomów jest znacznie więcej. Pani Aniu, proszę nam podzielić się z nami, jak wyglądało tworzenie Podróżownika Świętokrzyskiego, bo nie, nie tylko we dwójkę, tylko oczywiście z dziećmi podróżowali Państwo po regionie. Co najbardziej im się spodobało, co zapadło Państwu w pamięć?
Znaczy, znaczy, znaczy ja powiem tak, e, praca nad każdą książką, tak, praca nad każdą książką wcześniej czy później kończy się karczemną awanturą pod tytułem, ale jak możesz nie uwzględnić ty, czegoś tam, albo że za mało miejsca na coś jest przeznaczone, więc ten proces selekcji jest chyba najtrudniejszy.
Czy dinozaura Państwo spotkali po drodze? Z tyłu są zdjęcia właśnie z tej podróży.
Tak, ja uważam, że Państwo powinni zwrócić wydawnictwu uwagę, że powinien być dwa razy grubszy. Ja to mówiłem.
Ale jest dwa razy grubszy po wypełnieniu, jest dwa razy grubszy.
Nie no, oczywiście żartuję.
Zależy, co się znajdzie.
Też nie można przesadzić z ilością treści, żeby się po prostu tutaj nie pogubić. Natomiast tak, no, staraliśmy się uwzględnić też to, jak region się zmienia, a zmienia się naprawdę. Jak Państwo są generalnie z Kielc i z okolicy, to może tego po prostu nie widzą, ale w momencie, kiedy się przyjeżdża właśnie skądś po latach na przykład, to widać ogromne zmiany. Ja wiem, że czasy są ciężkie, ale naprawdę no to, co powstało, nie wiem, Świętokrzyska Polana, Podzamcze Chęcińskie, to naprawdę można być dumnym nie tylko na tą skalę lokalną, ale też przynajmniej ogólnopolską.
Mam nadzieję, że podróżownik właśnie to pokaże.
Tak, Geopark Kielce dla mnie fascynujące w ogóle miejsca i, i historie, które tu są związane, więc e, myślę, że to jest taki region, który naprawdę można długo, długo poznawać i odkrywać.
Jesteśmy